Ogromnym zainteresowaniem cieszyło się cogodzinne zwiedzanie parowozowni. Po nim zapytaliśmy uczestników, co myślą o dniach pary, budynkach parowozowni i o ich dalszej przyszłości.
To jest niesamowicie ogromne, bo my jeździmy, mój syn jest fanem kolei. W porównaniu do Wolsztyna tylko strasznie zdewastowane, bym powiedziała. Szkoda, że nie ma pieniędzy na to, żeby to odrestaurować, ale generalnie robi wrażenie. Powiem tu od tyłu, jak wchodzimy, robi wrażenie sama wielkość obiektu. Podejrzewam, że kupę czasu, kupę pieniędzy, inwestycja by pochłonęła, ale myślę, że to by była wizytówka naszego kraju również.
Jest bardzo cudownie, mimo że pogoda nam nie dopisuje, to daje ona klimatu i podkreśla tajemniczy charakter tego miejsca. Największe wrażenie na pewno stary parowóz i wystawa maszyn wojennych. Chciałbym, żeby była reklama tego miejsca, żeby więcej ludzi się o tym dowiedziało, na przykład włożyć jakąś informację do internetu. Ja widziałam stronę, ale żeby na przykład jakieś reklamy w telewizji, to już może wybujała fantazja, ale myślę, że tak można też zrobić.
Ta wystawa czołgów mi się bardzo podobała i maszyn wojennych. Też bardzo mi się podobała jazda drezyną.
Najbardziej mi się podobało, jak tam była taki wielki czołg i on pokazali nam, jak taka strzała się obraca i jak kiedyś nią tam strzelano i to było dla mnie najfajniejsze. Najbardziej mi się ten podoba. Jest taki bardzo duży i jak jeszcze nie jest prawie zniszczony. Tak ładnie wygląda mi.
Ogólnie nam się wszystko bardzo podoba. Parowozownia, no szkoda, że zostaje sama w sobie cały czas, że nikt właściwie nie ma na nią pomysłu i środków. A tak ogólnie najbardziej nam się podobał przejazd parowozem do Trzemeszna. Wróciliśmy właśnie i przyszliśmy zobaczyć jeszcze obrotnicę. No są różne propozycje, żeby to jakoś jako taki, nie wiem czy muzeum, wykorzystać te budynki, czy no coś z tym zrobić, żeby to żyło ciągle, a nie zostało tak jak teraz <laughs> ku zniszczeniu.
No, parowozownia jest niestety zamknięta, ale staramy sobie ją wyobrazić, także to, jak to w środku wygląda, jak to wyglądało, bo to kiedyś to było czynne, prawda?
Przedłużylibyśmy dni pary na cały rok.
Wielkie wrażenie, tak jest. O, są różne pomysły na tą parowozownię, począwszy od jakichś absurdalnych sklepów, takich mega, mega samów, czy jak to teraz się nazywa, aż po skansen. Ja jestem za skansenem, a oczywiście to kosztuje, miasto musi w to wyłożyć pieniądze, PKP również.
No ale to przy tej bryndzy, ale również przy tej wartości tego, bo to jest jeden z dwóch obiektów w Polsce zachowanych prawie w 100%, także to jest wartość, której się nigdy potem nie odtworzy. Także będziemy płakać nad czymś, co sami rozlaliśmy. Także to.
Jechaliśmy pociągiem do Trzemeszna, wróciliśmy. Szkoda tylko, że to wszystko jest takie zaniedbane. Właściwie to taka ruina. Szkoda, szkoda, że to tak wygląda, bo tu kapitał jest, myślę, ogromny. Żeby to wszystko odnowić, no bo to niech pani zobaczy, te wszystkie budynki to właściwie chyba stoją na słowo honoru. A miasto chyba nie do końca sobie zdaje sprawę, gdzie pieniądze dobrze ulokować.
No, według mnie było bardzo interesująco i żadnych zmian.
Wystawa muzeum, rewelacja. Czołgi pierwszy raz w tym roku, naprawdę coś fajnego. Szkoda, że raz w roku. Częściej trzeba by było organizować takie wystawy.
Znam te budynki, jak wyglądały 20-30 lat temu. Tak się składa, że niecałe 10 lat temu nawet budowałem tu piec. Próbowałem się dowiedzieć, gdzie jest ten piec, ten marten do przetapiania pierścieni do tłoków. No niestety pan powiedział, że nie wiadomo, że chyba poszedł na żyletki. Choć trudno mi powiedzieć, żeby cegła poszła na żyletki.
Wydaje mi się, że chyba muzeum byłoby najlepsze. Jednak czy to tak jak jest początków państwa, tak typowo parowozowni.
Z powrotem ściągnąć stare wagoniki, lokomotywy i dokładnie pozostawić jako pamiątkę.
No, bardzo fajnie jest tutaj. Czołgi, różne rzeczy wojskowe. No fajnie jest. Najbardziej to mi się podoba ta wyrzutnia rakiet i ten czołg.
Proszę?
Bardzo nam się podobają.
Bardzo nam się podobają, tak. Znaczy, wie pani co, my dopiero żeśmy dopiero co wyszli, tak więc, ale póki co na sam start jest bardzo ciekawie, nie? W przyszłości jakieś muzeum kolejnictwa, bo z tego co mi wiadomo, to no, te obiekty, które tutaj stoją już od wielu lat, wręcz nawet wieków, są uważane za najstarsze w Europie, tak więc mogliby coś z tym zrobić, tak.
No ładne, ładne, dla dzieci przede wszystkim, bo nie widziały pociągów takich, jak teraz są.